Witajcie kochani, miło mi Was ponownie gościć w Tole Wole. Pokażę Wam dzisiaj uroczy wzór we wzorzystej niebieskiej wełnie. To jest naprawdę prosty wzór wykonany głównie ze słupków i oczek łańcuszkowych. Trochę go urozmaicę, dodam kilka otworów o różnych rozmiarach, więc otrzymamy delikatny, dziurkowany wzór na lato. Zaraz przejdziemy do konkretów, dowiecie się, jakiej włóczki i jakiego szydełka używam. Zaczynamy więc od tej pięknej włóczki z Action. Miałam ją także w wersji różowo-pomarańczowej i tę już wykorzystałam. Teraz przechodzimy zatem do tej niebiesko-fioletowej wersji z dodatkiem bieli. Skład tej włóczki to 60% akrylu, 40% poliestru, waga 150 gram i wydajność około 200 metrów, a sugerowane szydełko powinno mieć średnicę 4,5 mm. No to zaczynamy. Biorę więc włóczkę z motka i zaczynam od łańcuszka. Łańcuszek ma się składać z wielokrotności 5, u mnie będzie to 20 oczek. Zaczynamy. Nawlekam włóczkę na szydełko i robię 20 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mamy 20 oczek na szerokość i po tych 20 oczkach kontynuujemy. Pomijamy pierwsze 7 oczek, tutaj nie robimy nic i dopiero w ósmym robimy narzut na łącznie 4 słupki. Jeden słupek, jedno oczko i znowu 3 kolejne słupki. Dwa już mam i jeszcze trzeci, czyli w każdym oczku robimy 4 słupki i po pierwszym oczko łańcuszkowe jako początek kolejnego rzędu. Potem oczko łańcuszkowe, pomijam 4 oczka tutaj na dole i wchodzę w piąte i robimy to znowu od początku, czyli słupek, oczko i jeszcze 3 słupki.
Teraz pomijamy 4 oczka i znowu wszystko od początku. Słupek, oczko i 4 słupki. Oj, tutaj zapomniałam o oczku. Pamiętajcie, że po każdym zestawie słupków, w każdej kratce dodajemy oczko łańcuszkowe i dopiero potem kolejny słupek. Dzięki temu wszystko będzie właśnie takie luźne w tym wzorze. Teraz 3 słupki i znowu oczko łańcuszkowe, a na samym końcu pojedynczy słupek. I w ten sposób mamy gotowy pierwszy rząd. W drugim rzędzie zaczynamy od 4 oczek. Mam już 3, teraz czwarte, odwracamy i pracujemy wokół tych oczek łańcuszkowych, które zostawiłam wcześniej. Teraz jest to naprawdę proste. Wbijam szydełko tutaj, robię słupek, jedno oczko łańcuszkowe i obok 3 kolejne słupki. Teraz oczko łańcuszkowe i wokół następnego oczka dalej słupek, oczko łańcuszkowe i 3 kolejne słupki. Teraz dalej oczko, żeby zachować luźność tego wzoru i dalej jeszcze raz znowu słupek, oczko i 3 kolejne słupki. Te oczka, które zostawię, to oczywiście zawsze są początkowe punkty do następnego rzędu. Następnie oczko i tutaj na zewnątrz, wokół tego oczka kolejny słupek po to, żeby uzyskać ładny brzeg. I tak to wygląda po dwóch rzędach i widzicie naprawdę ładne, duże dziurki, które tworzą właśnie ten luźny wzór. I teraz pokażę Wam jeszcze raz. Robię 4 oczka, odwracam i pracuję dalej wokół tych oczek pomiędzy kratkami. Słupek, oczko, 3 kolejne słupki. Dalej znowu słupek i tu oczywiście znowu oczko. Nie zapominamy o tych oczkach pomiędzy kratkami. Tutaj znowu oczko i dalej słupek, oczko i 2 kolejne słupki.
Słupek, oczko i 3 kolejne słupki. Dalej oczko i słupek na zewnątrz. I tak właśnie wygląda to po kilku rzędach. Zrobię jeszcze kilka i pokażę Wam, jak to wygląda dalej. Więc tak to wygląda. Widzicie, jak ładnie ten wzór się prezentuje. Widzicie też kolory od tych ciemniejszych przez jaśniejsze aż do lila na górze. Moim zdaniem bardzo ładnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, to poproszę łapki do góry, zasubskrybujcie kanał, aktywujcie dzwonek powiadomienia, żeby nie zapomnieć o kolejnych odcinkach i widzimy się następnym razem tutaj w Dole Wole.